No dzień dobry, no jest nieprzyjemna wiadomość, ponieważ nie będę mógł nagrywać filmów na YouTube'a, a dlatego, że bo będę trochę zajęty, nie będę miał w ogóle czasu na nagrywki dla was, filmy i będziecie musieli mi wybaczyć, chyba że jak będę miał jakiś czas wolny, może, nie obiecuję, nagram odcinek, ale mówię, nie obiecuję i no i właśnie nie, ta reakcja mnie trochę smuci, tylko powiem. Dobra, to chwila, to jeszcze ulepszę postać sobie. Dobra.
Pedals to the metal.
No i dobra. No i chciałem jeszcze powiedzieć, że ten, no, że zmontuję wam film i później będzie odcineczek i jeszcze chciałem powiedzieć łapka w górę i sub z dzwoneczkiem, więc ja lecę, bo nie mam za dużo czasu, więc nara. No dzień dobry, no jest nieprzyjemna wiadomość, ponieważ nie będę mógł nagrywać filmów na YouTube'a, a dlatego, że bo będę trochę zajęty, nie będę miał w ogóle czasu na nagrywki dla was, filmy i będziecie musieli mi wybaczyć, chyba że jak będę miał jakiś czas wolny, może, nie obiecuję, nagram odcinek, ale mówię, nie obiecuję i no i właśnie nie, ta reakcja mnie trochę smuci, tylko powiem. Dobra, to chwila, to jeszcze ulepszę postać sobie. Dobra.
Pedals to the metal.
No i dobra. No i chciałem jeszcze powiedzieć, że ten, no, że zmontuję wam film i później będzie odcineczek i jeszcze chciałem powiedzieć łapka w górę i sub z dzwoneczkiem, więc ja lecę, bo nie mam za dużo czasu, więc nara.